Tak, udało się.
Luna! Chodź, w porządku.
W takim razie klaszczemy czy nie?
Jasne, że nie.
Nie czaję.
No to jak? Przeszłam ten test, czy nie?
Świetnie ci poszło. Nie wiem, co się wcześniej stało. Pokaż mi te wrotki.
Proszę.
Zablokowane.
Co?
Jazda na niesprawnych wrotkach jest bardzo niebezpieczna. Odpowiadasz za wszystkie wrotki na torze.
Tak, ale nie wiem, co się stało. Musiało się coś... Nie?
Ale mam tę pracę, czy nie?
Jesteś odważna. Mimo upadku nie zrezygnowałaś. Każda inna osoba połamałaby nogi.
To jak będzie?
Masz tę pracę.
<gasps> Dziękuję, Tamaro! Naprawdę dziękuję!
Dobrze, dobrze. Na dzisiaj wystarczy.